Normalnie sobie budujemy Javier.
Na pewno to na tysiąc pięćset, tysiąc.
Siema.
Nie mam trzy tysiące dwieście. tysiąc sto.
Dobra, zajebałem.
Dawajcie do tego.
No chłop mnie zajebał, dostał więcej ciosów, zaraz wyjdę z gry, kurwa.
Ale
My też zaraz zrobię mieczyk, bo tutaj widzę.
minus sto pięćdziesiąt dostał, ale przegrałeś chyba.
Aha! I pojawiłem się na, drze- na drzewie, spadłem i zginąłem, czajcie?
Powiem ci, tak, żeby sobie tam dwa tysiące na
Ej, cofa mnie! No za serwer spierdolony. No znowu mnie cofnęło, kurwa! Jakie gówno, ty!
Czemu ja się nie mogę Nie wiem.
A przez chwilę było na ostatniej edycji z nim nagrałeś z nim P V P.
Chciałem tam nawalić trochę, ale...
Dobra, wyjebałem się. Się mięso zaraz skończy, kurwa.
A on zbiera te drewno, daje to
No drewno może zbierać.
No i chuj.
Stawiam na tej mapie drzewa.
Aha, nagle mnie zabił, kurwa, znowu mnie cofnęło, nie?
Ty masz w ekwipunku taką sadzonkę, nie?
Wychodzę, nie gram. Koniec edycji, opaki.
No.
Dzięki za edycję, ja spierdalam.
Możesz też tak stawiać?
No.
Godzina osiemnasta piętnaście. Zginąłem jeszcze z upadku, nie? Zajebisty serwer, kurwa.
To stawiaj wszędzie.
Zajebisty serwer.
Siema widzowie, moja edycja na serwerze trwa piętnaście minut, jak słyszeliście. Nie wiem, no wy zapewne pogracie dłużej, mam nadzieję, że pogracie dłużej, bo naprawdę spoko serwer, tylko no starty im kurwa nie wychodzą. Później się gra nawet spoko, także no, to tyle z mojej strony, dzięki za oglądanie, strzała.